Halo, halo, sprawdzam, czy działa. Słuchajcie, coś tutaj się rusza, także chyba działa. No to co? Let's go! <laughs> Kiedy to nagrywam, jest grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Trzy lata temu założyłam własną firmę. Cześć, dopiero teraz się witam. To jest podcast Szmula Rozkminia Biznes, w którym omawiam wszystko, ale bez kitu wszystko, co wiąże się z początkami młodej firmy. W głowie mam mnóstwo pomysłów na tematy do odcinków po tych trzech latach prowadzenia działalności. Zatem, jeżeli masz młodą firmę albo dopiero chcesz założyć własny biznes, no to ten podcast jest idealny dla Ciebie. Będę opowiadać tu między innymi o zakładaniu działalności, o mitach, o krainie mlekiem i miodem płynącej zaraz po zarejestrowaniu działalności gospodarczej, <laughs> o obsłudze klienta, marketingu, o marce osobistej i o marce firmy, o rozwoju osobistym, o błędach na początku prowadzenia biznesu, ale także o wartościowych wskazówkach, które mogą zadziałać u Ciebie i co najważniejsze, jak to wszystko ogarnąć na początku prowadzenia własnej firmy. Nazywam się Agnieszka Marcinkowska i od trzech lat prowadzę szkołę językową, jeszcze do niedawna stacjonarną, która przerodziła się w szkołę online. Biznesu uczę się ciągle. Można powiedzieć, że jeszcze raczkuję, ale chcę świadomie rozwijać swoją firmę i chcę opowiadać o tym, jak jest. Bez ściemy, od bebechów, także ucząc się razem z Wami. Odcinki Szmuli trwają od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. Nagrywam solo, ale także zapraszam czasami gości, ekspertów albo innych przedsiębiorców, z którymi wspólnie porozmawiamy o tym, jak to wszystko działa. Podcastu możesz posłuchać na Spotify, Apple Podcast i na wszystkich innych dobrych aplikacjach podcastowych. <laughs> Zawsze chciałam to powiedzieć. Znajdziesz mnie na stronie w w w kropka szmula rozkminia kropka p l, na Facebooku i na Instagramie też pod hasłem Szmula Rozkminia. Jeżeli nie wiesz, od którego odcinka zacząć, no to zacznij od pierwszego. Opowiadam tam o historii przed otworzeniem firmy, co robiłam, czym się zajmowałam i co mi to dało, czyli co dzięki temu potrafię teraz robić i co przydaje mi się na przykład po dwudziestu latach później w prowadzeniu własnej firmy. Także możemy się jakby bliżej poznać. No i obiecuję, że ten podcast podrasuje, czyli wiecie, będzie jakaś muzyczka, intro, outro i takie rzeczy, jak już ogarnę to wszystko technicznie, ale jestem zdania, że lepiej coś zrobić i puścić, niż zrobić, aż nabierze mocy i będzie idealne, bo może to oczywiście nigdy nie nastąpić. Także zrobione jest lepsze niż perfekcyjne. Jak to się mówi ładnie po angielsku, bo to zawsze ładniej brzmi, to powiem, done is better than perfect. Także no co, poza tym będziemy się razem uczyć i rozwijać, także mam nadzieję, że z odcinka na odcinek będziecie widzieli różnicę we mnie i w sobie. Także zapraszam Ciebie do wspólnych rozkmin, dzięki którym mały biznes pozwoli nam robić wielkie rzeczy.